Dzień dobry wodniki, witajcie w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci, który jest jednocześnie w jakiś sposób również wrześniem dwa tysiące dwudziestego czwartego, a to wszystko za sprawą tego, że wchodzimy w nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty czwarty, także od połowy września szykuje się zmiana, choć myślę, że te zmiany następują regularnie, no ale teraz sobie dodajemy numerek do naszego do naszej osobistej numerologii. Możliwe, że zrobię jakieś takie czytanie również związane z, z kolejnym rokiem numerologicznym, ale nie na zasadzie liczb, tylko na zasadzie znaków zodiaku. A co? No dobra, kochani, tyle słowem wstępu i przejdźmy do czytania, bo macie bardzo, bardzo ładne, intrygujące, no i po prostu och, ach, czytanie. Tak po prostu. Jak rozłożyłam karty, to no powiem Wam, że emocji to nie brakuje. No dobra, szóstka mieczy jest kartą tła, czytania, czyli w zasadzie Wasza energia, bo tu mamy przecież miecze, czyli powietrze, a Wy jako powietrzny znak wpisujecie się również w tą kartę. No ale co ona nam mówi, jeżeli chodzi o tło? A szóstka mieczy to taka karta, która oczywiście w praktyce mówi nam o tym, że jesteśmy na jakąś odległość z kimś, jeżeli chodzi o relacje. A no i nam mówi o wiadomościach online, o w ogóle wszystkim, co związane z odległością. Również o przemieszczaniu się, o podróżowaniu, a także o zmianie domu, przeprowadzce. Ale w tym takim mniej praktycznym, <laughs> bardziej duchowym, głębokim, wewnętrznym znaczeniu szóstka mieczy mówi nam o jakiejś karmiczności, o jakiejś lekcji, no bo pod nogami tego mężczyzny na karcie widnieje nam supełek, ósemeczka. A ósemeczka właśnie jak się przewróci, staje się nieskończonością, więc jakimś cyklem również, tak? Zawijaski, niby droga, e, droga, droga się kręci, a tutaj okazuje się, że ona się zakręca i zawraca do tego, same, do tego samego punktu. Ci, którzy są w dziewiątym roku numerologicznym lub w niego będą wchodzić, to może, e, może będą właśnie mieli wstęp lub zakończenie historii, która miała miejsce na przykład dziewięć lat temu. No dobrze, co tutaj jeszcze jest w tej szóstce mieczy poza pewnymi powracającymi cyklami i atakami człowieczeństwa? W szóstce mieczy istnieje pewien ruch do przodu, nie do tyłu, do przodu też, bardzo powolny, ale świadomy.
W tej talii tego nie widać, ale w tradycyjnym Rider-Waite'cie i bardzo pokrewnych taliach widzimy ludzi na łódce, w Hadesie, <laughs> nie, niekoniecznie, ludzi na łódce, którzy płyną nie wiadomo dokąd, ale oni ufają temu, dokąd płyną. I wiecie, to jest łódka, wielkie morze, czasem może być porywiście, ale dają się ponieść temu prądowi, prądowi, prądu, prądowi. E, dają się ponieść wodzie, e, która ich e, tutaj gdzieś do jakiegoś konkretnego celu, o którym oni nie, nie wiedzą jeszcze, zaprowadzi. I to będzie miejsce, do którego zmierzają. Także myślę, że szóstka mieczy bardzo ładnie nam tutaj e, opowiada mm, o tym, co gdzieś tam w tle jest jeszcze ukryte, nieznane, co jest fundamentem, co będzie jakimś motywem przewodnim tego pięknego miesiąca, jakim jest wrzesień. No i przejdźmy sobie do pierwszego rzędu kart. Pierwszy rząd kart to są karty mm, związane z życiem emocjonalnym. Jak już mówiłam wszystkim innym znakom zodiaku, nie zawsze to będzie związane z romantycznymi, miłosnymi, seksualnymi partnerami, choć w większości przypadków tak będzie u Was też. Tak wygląda, ale czasami będzie związane na przykład z dziećmi, z przyjaciółmi, sąsiadami. Tak sobie um-, tak się umówiłam z kartami, że to rozkład będzie dotyczył różnych relacji, bo relacje to naprawdę temat tak szeroki, tak głęboki, że nie ma co ograniczać tylko do tych relacji tak zwanych romantycznych. Pierwsza karta, którą tutaj mamy po lewej stronie nad szóstką mieczy, to jest siódemka kielichów. Bardzo jest dużo emocji, już wspominałam w tym rozkładzie dla Was, dużo kielichów. I to jest z uczuciami jak najbardziej związane, ale też z jakimiś używkami, z jakimiś uzależnieniami. No, z czymś, co wpływa na odmienne stany świadomości. E, I to tak może teraz powiem ogólnie, że ten aspekt widać. Też jest alkohol na pewno, bo mamy króla kielichów, ogólnie dużo kielichów. <laughs> Więc, więc jest ten aspekt jakichś uzależnień. No i tyle chyba tylko wspomnę, tak, że tutaj mamy, mamy taki aspekt, ale siódemka kielichów jeszcze oczywiście ma bardzo bogate znaczenie, bo ona mówi nam o fantazjach, o marzeniach, o pragnieniach, które się nie iścią, nie iszczą, <laughs> nie spełniają. Eee, I to może być przy szóstce mieczy jakiś powrót do czegoś z przeszłości, gdzieś tam w głowie, w fantazjach również. Ale jako że jest to karta blokująca, to mówi nam, że siódemka kielichów, czyli na przykład brak działania, niespełnione fantazje blokują. E, w odpowiedzi na siódemkę kielichów jest oczywiście as kielichów, ale o nim opowiem, jak dojdę akurat do tej karty. Po kolei staram się czytać, czyli siódemka kielichów. Ogrom możliwości, brak działania, brak zdecydowania, nie wiemy, co będzie dla nas najlepsze. Tak sobie po prostu leżymy, siedzimy, fantazjujemy. I co jest ciekawe w tej karcie, ja muszę tutaj podziękować komuś, kto skomentował tę kartę na Facebooku jako... Mm, wyciągnęłam ją jako kartę dnia, tutaj w shortsach ją wrzucałam, a na Facebooku czasami te karty po prostu opisuję. Tylko że to jest karta dnia, to ja zwykle nie mówię, że to jest dzień, w którym będziemy uzależnieni od seksu, ale rzeczywiście em, osoba, która skomentowała, nie pamiętam imienia, przepraszam, ten, ten mój wpis, no, zauważyła, że kobieta trzyma dłoń no, między swoimi nogami, więc jest to jednak aspekt, nie wiem, czy, czy YouTube blokuje słowa, więc nie będę mówiła, jakiegoś samozadowolenia związanego z fantazją, która się nie spełnia w świecie fizycznym, tak? Czyli mamy jakieś blokady seksualne, wynikające możliwe, że z pragnień, które nie są spełniane. Chcemy, żeby coś było, ale nic w tym kierunku nie robimy, więc w zasadzie stawiamy tylko na samodzielną przyjemność. Ale więc to jest blokada. Natomiast sam rozkład ukazuje nam, że to raczej będzie odchodziło u nas do przeszłości, w sensie u Was. Ja wodnikiem nie jestem, jestem bliźniętami. Dlaczego będzie odchodziło do przeszłości? Bo tutaj jest sąd ostateczny i zmartwychwstanie. Więc jest wezwanie do działania, tak? To jest druga karta. Strzelce też miały sąd ostateczny w jakimś bardzo ważnym punkcie. Więc mamy zmartwychwstanie, sąd ostateczny, czyli podejmowanie decyzji, słuchanie głosu świadomości, głosu Boga, swojego wyższego ja, jakichś różnych, rozmaitych autorytetów, czy tam po prostu znaków na naszej drodze. I te znaki będą się pojawiały i warto w ich kierunku iść. Tak? To są te odpowiedzi, podpowiedzi od wszechświata, więc w jakimkolwiek jesteście punkcie zagwozdkowym w relacjach, to yy, będą się pojawiały znaki, oczywiście też w rozmowach z ludźmi, czyli takie bardzo konkretne znaki, ale wiecie, czasami jest tak, że słuchamy piosenki i nagle cyk. Mm, nagle mamy to, czujemy, że dostaliśmy świetną odpowiedź, podpowiedź na, no, na temat, który nas tutaj bardzo trapi. E, więc poza tym no, zmartwychwstanie jest podejmowaniem decyzji i myślę, że przede wszystkim jest pójściem do działania. Świetnie. Król kielichów obok mówi nam o tym, że to działanie ma być z miłości i z pasji. No, z pasji, z miłości, z uczucia. E, tylko że jest taki mały problem w tym królu, królu kielichów, że on siedzi na tym tronie. No, król, król ma dużo już, dużo osiągnął i zwykle Jeżeli to nie jest król buław czy król monet, to potem nie pcha się za bardzo dalej. No i król kielichów właśnie ma taki e, to do siebie, że siedzi na tym tronie, zastanawia się nad emocjami, no i tyle w zasadzie. Gdzieś tam też troszkę marzy, więc jest odpowiednikiem siódemki kielichów w jakiś sposób. E, ale wspominałam, że to działanie może być i szóstka kielichów tuż obok mówi nam o tym, że to działanie ponownie może wynikać z tęsknoty za przeszłością. Także schemat się jakiś zakręca bardzo, ale jest szansa na działanie, bo as kielichów jako karta sprzyjająca mówi: działaj z miłości, napełniaj swój kielich miłości, kielich uczuć, święty Graal, bo on jest w tobie, a nie gdzieś tam, nie wiem, we Francji, w grobach Marii Magdaleny czy gdziekolwiek indziej. Król kielichów to oczywiście mężczyzna najczęściej, w ogólnym czytaniu może być i kobieta. Osoba, którą darzymy miłością, która darzy nas miłością i ta miłość jest bardzo dojrzała. Niekoniecznie jeżeli chodzi o wiek, ale po prostu taka dojrzała z poczucia, z wyrażania, z takiej świadomości tego, że to jest miłość. I bardzo prawdopodobne, że te wszystkie karty będą też opowiadać o scenariuszu, w którym zmartwychwstanie sprawia, że te, to uczucie, ta, ta miłość zaczyna tutaj się ponownie napełniać, tak, że to uczucie staje się głębokie, że jest powrót do tych uczuć, które były kiedyś trochę w przeszłości, tak, czyli no, ponowne zauroczenie naszym partnerem bądź partnerką. I to jest świetna opcja, tak, to jest świetna, e, świetna perspektywa, a as kielichów właśnie tylko przypomina o tym, aby zbierać te uczucia do tego pięknego kielicha i skosztować tego kielicha i dać skosztować z kielicha również tej drugiej osobie. Więc jeżeli chodzi o kwestie miłosne, bardzo ładnie. Natomiast powiem tak, że mimo że w siódemce kielichów mamy fantazje seksualne, to ten rozkład nie mówi nam o aktach seksualnych, on mówi nam o miłości przede wszystkim. Oczywiście miłość w parze z pożądaniem no jest pięknym aktem miłości, ale no nie ma tutaj ognistych kart, tak? Natomiast jednak działanie napędza sąd ostateczny. On rzuca tą piękną iskrę, która zaczyna w nas wzbudzać na nowo uczucie. Widzę tutaj oczywiście takie znaki zodiaku jak ryby, rak, jaka jest jeszcze wodna? A, i skorpion. Ale to mogą być również zupełnie inne, inne znaki, ale że są kielichy, no to no nie da się nie wspomnieć o wodnych znakach. Więc tyle jeżeli chodzi o relacje miłosne, głębokie, naprawdę bardzo fajne, tylko uważać na to, aby nie utknąć jednak w siódemce kielichów, czyli w fantazji, czy też w tym królu kielichów, który nie działa, tylko myśli o swoich uczuciach. Uczuciami się dzielmy, łączmy się dzięki uczuciom.
To jest bardzo ważne. No okej, miłość była, teraz praca i finanse. No i tutaj też jest emocjonalnie. E, no poza oczywiście kartami skrajnymi, czyli czwórką monet i sprawiedliwością, to pośrodku mamy rycerza kielichów i pazia kielichów. No tak, kieliszkowy e, rozkład, niezwykłe wodniki. W blokadą jest czwórka de- denarów, czyli chorobliwa oszczędność, tak bym to określiła, e, lęk przed wydawaniem pieniędzy, lęk przed stratą, że ktoś nam coś zabierze. No mężczyzna na tej karcie wyraźnie ma to jakieś tam swoje cztery monety, obraca je w dłoni i tak się patrzy na nas spode łba, bo boi się, że ktoś je zabierze, a za nim są sroki na, albo wrony, <laughs> sroki na drzewach i patrzą na te pieniądze i on o tym nie wie, ale, ale dla niego wszystko jest podejrzane, tak? Może i nawet te sroki będą chciały go okraść, pobić, okraść i zabrać te cztery święte monety, które on trzyma. Blokadą jest zatem nadmierna oszczędność, hmm, skąpstwo. I czemu to się pojawia, skoro, skoro mamy takie uczuciowe karty? Ja myślę, że ta czwórka monet też może dotyczyć jakiegoś punktu przejściowego w waszym życiu, czyli na przykład ta czwórka denarów może odchodzić do przeszłości w tej chwili, ponieważ rycerz kielichów i paź kielichów wskazują na płynność finansową. Tylko że teraz uwaga z tym, w tym wszystkim. Płynność finansowa to znaczy, że mogą te pieniądze się do nas pojawiać i płynąć. Jednak rycerz kielichów ma to do siebie, że jest bardzo lekkomyślny. Dostaje gotóweczkę, dostaje przelew, tak? I on zaczyna nagle na łeb, na szyję te pieniądze wydawać. Wiecie, pieniądze lubią energię, znaczy lubią przepływ, tak? One lubią być wydawane. Tylko to jest kwestia tego, z jakiej intencją, z jaką intencją my wydajemy te pieniądze. U rycerza kielichów jest taka tendencja do tego, że on ma bardzo dużo pieniędzy, a zaraz ich bardzo nie ma. I się kurczy, tak? Rycerz kielichów zamienia się w pazia kielichów, czyli degraduje siebie w jakiś sposób, jeżeli chodzi o te pieniądze. On może być bardzo szczodry, dawać ludziom dookoła bardzo dużo rzeczy. I, i z jaką intencją to idzie, żeby go bardziej lubili, no to wtedy wiadomo, że te pieniądze będzie tracił. Jeżeli będzie dawał te pieniądze rzeczywiście z miłością, pieniądze, prezenty robił, kupował różne rzeczy z takiej miłości, z tej energii po prostu mm, pełni, to ich nie straci. Ale tutaj jednak jest sprawiedliwość, która mówi o tym, jako sprzyjająca karta, żeby rozsądnie w jakiś sposób wydawać te pieniądze, z szacunkiem je wydawać, tak? Z tym takim, z jakąś estymą, z No z rozsądkiem, no to słowo cały czas mi się tutaj, mm, tutaj pokazuje, z intencją po prostu szczerą, w równowadze, w równowadze, bo wtedy ta równowaga dawania i brania zostanie zachowana, wtedy ten przepływ pieniędzy jest bardzo ładny, jest taki właśnie zdrowy i taki, jaki powinien. Dajemy, dostajemy, dajemy, dostajemy, a nie tak jak rycerz kielichów, kupujemy nagle tryliard rzeczy, których nie potrzebujemy, e, robimy wielką imprezę i nagle okazuje się, <laughs> że pod koniec miesiąca nic nie mamy. E, no i, i właśnie, właśnie na to trzeba zwrócić uwagę. Oczywiście to są finanse, a jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to myślę, że w waszych sprawach zawodowych się całkiem nieźle będzie działo, e, bo możecie, możecie dostać okazję do działania, do tego, żeby się popisać w jakiś sposób przed kimś, zyskać też sympatię innych ludzi. No, rycerz kielichów jest najlepszym tego przykładem, bo jest bardzo charyzmatyczny. On się oczywiście zakochuje często, ale to nie jest rozkład miłosny. <coughs> Przepraszam. Ale, ale zawodowy, więc on jest bardzo charyzmatyczny. No, jak ciągnie ludzi za sobą, ludzie go bardzo lubią. Taki sangwinik. Fajna postać i on dzięki temu ma szansę zyskać sympatię innych ludzi. Może czeka Was jakiś występ. No niekoniecznie teatralny, chyba że jesteście aktorami, ale jakaś przemowa, prezentacja w pracy, coś takiego, no co Wam pójdzie dobrze. No i sprawiedliwość mówi o stabilnej umowie, otrzymaniu takiej płacy, takiej nagrody, na jaką zasługujecie. No niekoniecznie nagrody finansowej, ale na przykład takiego uznania, tak? Czyli to, co się wydarzy, będzie sprawiedliwe. Po prostu. Czyli sprawiedliwe, czyli adekwatne do tego, co i w jaki sposób zrobiliście. No, więc w zasadzie wodniki, to jest dla Was przekaz na wrzesień i myślę, że jest całkiem niezły. No dużo emocji, ładnych emocji i fantazji erotycznych też. Także, um, aha, jeszcze jeżeli chodzi o y, rozkład zawodowy, to może jaki, jakaś delegacja Was czeka. I zabawa na tej delegacji. Może też tak być. Alkohol. Wtedy to by się wszystko z tymi kielichami bardzo łączyło. E, dobra, kochani, ja kończę. Jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, piszcie do mnie maila. Znajdziecie go w opisie filmu. E, życzę Wam pięknego września i do usłyszenia przy następnych czytaniach. Na razie, cześć.